Siemano, w tym filmiku pokażę wam, jakie itemki budować na Evelynn. Zapraszam do oglądania. A więc tak, jako że jesteśmy dżunglerem, to musimy na początku wybrać naszego zwierzaczka. Dla mnie to będzie niebieskie, pisklę podmuszka. Czemu? Ponieważ prędkość ruchu zawsze spoko na Ewelince. Do tego teraz przepływ burzy i butki. No przepływ burzy bardzo fajnie po prostu idzie tutaj, jak widzicie, nabić sobie tej Ewelince. Mega spoko. Butki, no nie widzę sensu budować innych butów tak naprawdę. Zawsze, ale to zawsze powinieneś budować, tak moim zdaniem te. Płomień cienia może tutaj wlecieć. Wykradacz dusz Mejai też jest spoko. Ale to ja wam to wytłumaczę, czekajcie. Na początku musicie sobie złożyć taką tajemniczą pieczęć i no teraz nie mam jak tego zademonstrować, ale po prostu co killa dostajesz dwa staki na tym tutaj pierścionku. Tak. A za udział dostajesz 1, a za śmierć tracisz 5. Maksymalnie możesz mieć 10. Jak już będziesz miał 10, to możesz sobie na spokojnie taki wykradacz dusz esencji złożyć i wtedy już takich staków możesz mieć nawet 25. I zobaczcie, każdy taki stack zapewnia 5 punktów mocy umiejętności i na dodatek zyskujesz ten prędkość ruchu, jeżeli masz 10 lub więcej. No to chyba łatwa matma, 5 razy 25, mega dużo tego idzie mieć, jeżeli nastakujesz cały. Do tego, żeby nie stracić tych staków, oczywiście Zonia. No i niech będzie, nie wiem, kostur pustki. Teraz zobaczmy, jak dobrze sobie tu wybombię moją... Kurde, to żem wybombił. No moim zdaniem jest solidnie, tak? Ewelinka to taka postać, że złapania jednej postaci na ganku i szybkiego zabicia tej postaci. Mam nadzieję, że ten filmik wam pomógł. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.